Hej, dzisiaj będę grać w Cupheada i w ogóle mm, pierwszy raz się odzywam, więc spoko, bo zrobiłem dopiero parę filmów, no i teraz bym chciał rozpocząć takie lekkie mówienie, żeby to zapoczątkowało erę takiego no odzywania się, więc po prostu tym razem będę grać w Mugmana, no i po prostu nie mam za bardzo nic do powiedzenia, więc nie przedłużając, zacznę od pierwszego bossa. Na normalu sobie polecam. I mamy pana ziemniaka. I kolejny. W ogóle to jakbyście chcieli z innych gier, no to też bym mm, zrobił. Ale na razie to ja tak zacząłem sobie teraz od Cupheada. Więc jeżeli będziecie chcieli więcej razy mm, ten film zobaczyć, no to po prostu możecie pisać, a ja bardzo chętnie przeczytam komentarze, więc no po prostu tak to będzie wyglądać, że ja czytam i wy piszecie, no to na pewno zapoznam się z waszymi takimi no, obmyśleniami co do Cupheada. I też innych gier, jak już mówiłem, więc w ogóle to będzie ok. O Jezu, ja od tego gadania aż zapomniałem uderzać. Dobra, będę musiał go już pokonać. Ale to nie będzie takie złe, ponieważ już mam pięć kart, a pięć kart to jest już, no, nic. Dobra, czyli płaczę. Yy, mogłem go nie uderzać, bo by nie płakał i chyba niektórzy z was wiedzą, jeżeli znają się na Cupheadzie, ale spoko, ja tam chętnie zobaczę, yy, czy ktoś wie o tym, że kiedy się go nie walnie, to wtedy po prostu płacze. Więc jak chcecie, to napiszecie też o tym, że wiedzieliście o tym i ja nie musiałem mówić, bo no bo tak już jest. Mm, dobra. To pierwszy bosik nie będzie taki yy, prosty. No w sumie to nie będzie bardziej trudny niż prosty, ale spoko. Wezmę sobie mocnego ulta. Tylko najgorsze jest to, że on mnie bije, a ja nie mogę yy, nic jakby zrobić, yy, ponieważ podczas tego, kiedy on mnie atakuje, to ja próbuję się ruszyć, a kiedy ja próbuję się ruszyć, yy, to on mnie atakuje, gdy ten swój ult używam. Ale ogólnie nie jest tak źle, mimo to, że mam jeden H P.
I to jest właśnie ta najgorsza wiadomość. Ale mam nadzieję, że jakoś sobie poradzę. Dobra, no już giń, giń! Się nie będę z tobą bawić, marchewo. Ulela. Nie poszło mi aż tak źle. Jest knockout! O, ja cię kręcę. Mm, no, nie było tak źle, mimo że miałem jeden H P. Dobra. Dobra, termsów mam dwa, czterdzieści osiem, trzy. Dobra, dwie gwiazdki i uwaga, jaką mam. B. No kurde, no mogło być lepiej, więc mogę się postarać. Ale oczywiście, jeżeli byście chcieli następnego teraz bossa, no to sobie do niego przejdę. E, tylko że właśnie do końca nie pamiętam, który był drugi, ale mam nadzieję, że to te żaby będą. Yy, ja chyba pamiętam, na czym polegało to, że one tak wystrzeliwały te swoje bobki takie. I że to byli jacyś bracia i nawet w serialu byli, no i w ogóle. A, i zachęcam oczywiście do oglądania serialu, ponieważ był super i odnosił się właśnie też do gry, tylko że bez tych supermocy było, więc no... Mogło być lepiej, mogło być gorzej, ale no po prostu tak to działa. No dobra, a w tym czasie pan się zamienia w kuleczkę. Yy, no i teraz będzie chyba druga faza. O! O! Kurczę, wiatraczek, pan. Oh. O, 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 o. No nie będzie tak źle. Ale ulta to ja sobie zostawię na koniec. Dobra. Oj, o nie w tą stronę. Kurczę. Dobra. Jaki ja jestem niepoważny. Przecież ja strzeliłem w niego wtedy, kiedy nie powinienem. No, słabo. Kurczę, no, nie ten przycisk. Ja dawno nie grałem w Cupheada, a chciałbym was nie oszukiwać i powiedzieć, to tak szczerze, że ja kiedyś w niego grałem, więc no, nie oszukujmy się. O, i mamy takie coś innego, jakieś pieniążki. O, you dead! Nie!
Dobra, słuchajcie, może następnym razem uda mi się przejść tego bossa. Jeżeli spodobał wam się ten odcinek, to oczywiście piszcie. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to przejdę, spróbuję się bardziej postarać na tych żabach, ale bardzo blisko, bo już byłem na końcu. No więc, miłego dnia, ja was żegnam. Nara.